Ministra zdrowia doktora Adama Niedzielskiego będą brali również udział pan Jarosław Obremski, wojewoda dolnośląski, pan Marcin Krzyżanowski, wicemarszałek województwa dolnośląskiego i pani Anna Płotnicka-Mieloch, dyrektor specjalistycznego szpitala, na terenie którego znajdujemy się dzisiaj. Szanowni Państwo, tematem konferencji miała być tak naprawdę reforma szpitalnictwa, ale w związku z dzisiejszymi danymi blisko 5600 zakażeń skupiamy się dzisiaj wyłącznie na epidemii, na tych danych, które obserwujemy i na tym, co nas czeka w najbliższych dniach. Oddaję głos panu ministrowi, doktorowi Adamowi Niedzielskiemu.
Szanowni Państwo, rzeczywiście intencją dzisiejszego spotkania miała być pierwotnie rozmowa o reformie szpitalnictwa, o tym, jak ogromne wyzwania stoją przed nami w kontekście procesu restrukturyzacji zadłużenia, bo szpital tutejszy jest też przykładem jednostki, która potrafi zapracować na swoją bieżącą działalność, ale jednocześnie jest obciążona nawisem, który ma charakter wieloletni i to zadłużenie ciąży również na bieżącej działalności, bo musi być obsługiwane pod kątem odsetek, które są płacone od długu. Ale dzisiaj rzeczywiście musieliśmy bardzo szybko zmienić ten temat rozmowy na to, co dzieje się w pandemii, bo przez ostatnie 2 dni mamy do czynienia ze swoistą eksplozją pandemii, bo i wczoraj, i dziś mamy wzrost z tygodnia na tydzień odpowiednio 85 i ponad 100%, czyli mamy z tygodnia na tydzień podwojenie wyniku. To jest sytuacja, która jeżeli się utrzyma, zaburzy wszystkie prognozy, którymi do tej pory dysponowaliśmy, bo tak jak Państwu starałem się systematycznie przedstawiać, na koniec września mieliśmy te około średnio 1000 zakażeń dziennie. Na koniec października prognozowaliśmy średnio około 5000, bo dzisiaj ta średnia wynosi 3000, ale przy takich wzrostach w przyszłym tygodniu możemy być zdecydowanie powyżej tego poziomu 5000 i realizacja takiego scenariusza, który wychodzi poza tą ścieżkę prognozy, jest na pewno dla nas ogromnym, ogromnym alertem, ogromnym czerwonym światełkiem, które mówi, że sytuacja staje się już bardzo poważna. Ta powaga sytuacji zresztą jest z mojego punktu widzenia wzmocniona wczorajszą rozmową z ministrem zdrowia Rumunii, który przekazywał mi informacje na temat sytuacji epidemicznej w Rumunii, gdzie dziennie mamy 19 tysięcy zakażeń, gdzie ten wskaźnik przeliczeniowy liczby zakażeń na 100 tysięcy mieszkańców osiągnął już prawie 1000 i to pokazuje też sytuację, w jakiej możemy my się za chwilę znaleźć. Co prawda Rumunia ma zdecydowanie niższe wskaźniki wyszczepienia, ale ta dynamika Mówię tutaj o mutacji Delta i szybkość, z jaką ona się rozprzestrzenia, może bardzo szybko zmienić ten nasz właśnie spojrzenie na pandemię i na jej taki stabilny rozwój, z jakim mieliśmy do czynienia przez ostatnie półtora miesiąca. To, co się zadziało w ciągu ostatnich 2 dni, to jest zdecydowane odejście od tego stabilnego wzrostu na rzecz już przyspieszenia o charakterze wykładniczym. Dlatego, szanowni państwo, sytuacja staje się rzeczywiście bardzo poważna. Widzimy to już nie tylko na poziomie liczby zakażeń, ale również na nowych przyjęciach, nowych hospitalizacjach, o czym zaraz pani dyrektor najpewniej powie. Staramy się oczywiście monitorować sytuację na poziomie każdego województwa i tutaj warto powiedzieć, że ponad 1/3 zakażeń dobowych generują dwa województwa. Mówię łącznie o województwie podlaskim i województwie lubelskim, gdzie ta sytuacja jest najbardziej krytyczna. Proszę zwrócić uwagę, że w województwie lubelskim, na przykład porównując je z mazowieckim, gdzie też mamy rozwój sytuacji epidemicznej, jest więcej zajętych łóżek. Tych łóżek jest zajętych w lubelskim ponad 700. To jest, nie ma takiego drugiego województwa, które przecież nie należy do największych w Polsce, gdzie byłaby taka liczba zajętych łóżek. To też pokazuje, jak bardzo relacja ze szczepieniami, ale też z przechorowaniem w poprzedniej fali, bo przypomnę, że lubelskie i podlaskie w poprzedniej fali nie zostały aż tak mocno dotknięte skalą zachorowań i ta skala zachorowań między innymi dlatego jest teraz równie wysoka. Szanowni Państwo, najważniejsze jest to, że to już jest ten czas, kiedy trzeba podejmować coraz bardziej drastyczne kroki. Ja jestem w ciągłym kontakcie z policją, oczywiście ze służbami sanepidu. Zostały wydane wytyczne dotyczące egzekwowania tych obostrzeń, które w tej chwili funkcjonują. W ciągu ostatniej doby zostało przez policję skontrolowanych 2,5 tysiąca środków transportu. Ja zwracam szczególną uwagę na środki transportu i zachowanie tam właśnie odpowiedzialnej postawy, noszenie maseczek. 4000 upomnień i ponad 1200 mandatów zostało wystawionych i tutaj mamy uzgodnienie z policją takie, że polityka upomnień czy polityka właśnie zwracania uwagi zmienia się na politykę wystawiania mandatów, czyli ta proporcja mandatów do upomnień będzie zdecydowanie rosła. Poprosiłem również Sanepid, żeby razem z policją wspólne patrole w województwie lubelskim odbywały się. One już tam mają miejsce. Tą samą praktykę uzgadniamy z wojewodą podlaskim, żeby również takie łączone patrole policji i inspektorów sanitarnych miały miejsce. Za chwilę, bo w zasadzie dzisiaj o 14:30 będzie posiedzenie Rady Medycznej, na której będziemy też dyskutowali, co robić w aspekcie tak dynamicznego wzrostu zakażeń, bo na pewno jeszcze będziemy chcieli kilka dni poobserwować, czy te trendy, które można powiedzieć, że nawet są zatrważające, się utrzymają, no to oczywiście będziemy musieli podejmować drastyczne kroki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to co zawsze powtarzamy, to że każde województwo rządzi się własnymi prawami i to wojewodowie przygotowują plany działania kryzysowego w przypadku epidemii, dlatego proszę o przedstawienie takich działań pana wojewodę Jarosława Obremskiego.
Panie ministrze, szanowni państwo, w obecności ministra, który odpowiada za całą Polskę, no muszę powiedzieć, że na tą chwilę na Dolnym Śląsku sytuacja nie jest taka zła, bo liczba zakażeń jest 2,5-krotnie niższa niż średnia krajowa, podobnie jest w ilości zajętych miejsc. Tym niemniej jednak no to, co obserwujemy, to jest kwestia, że z dnia na dzień mamy coraz więcej zakażeń, mamy coraz więcej zajętych łóżek i raczej niestety także zwyżkowa tendencja, jeżeli chodzi o zajęte respiratory. Na tą chwilę nie ma żadnych problemów. To jest ilość chorych, która nie jest jakimkolwiek zagrożeniem dla systemu. Jesteśmy przygotowani, wszystkie szpitale mają informacje. Oczywiście to jest plan, który trzeba bardzo często modyfikować. Ile miejsc będziemy potrzebować przy 500 łóżkach, przy 500 osobach, które muszą być hospitalizowane przy 1000, 1500 i 2000. Dlaczego będziemy to modyfikować? No czasami mamy sytuację, że jakiś oddział niekoniecznie covidowy wypada i wtedy trzeba w innym uzupełniać, na przykład związane z neurologią, czy z kardiologią, czy z interną, jak to się często zdarza. Wczoraj miałem dodatkową naradę dotyczącą szpitala tymczasowego. Na tą chwilę, jeżeli rzeczywiście ta fala będzie się opóźniać na Dolnym Śląsku, to szpital tymczasowy byłby otwierany gdzieś najwcześniej około 15 listopada. Jesteśmy przygotowani na to. Natomiast jeżeli byłaby konieczność przyspieszenia, no to mamy wszelkie możliwe porozumienia z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym na rozpoczęcie leczenia w szpitalu tymczasowym wcześniej. Na razie, jeszcze raz podkreślę, nie ma żadnego problemu. Apeluję do wszystkich, żeby jednak nie było wśród nas takiego wyparcia, że pandemii nie ma. Na razie jest lepiej niż na wschodzie Polski, ale obserwowaliśmy chociażby sytuację w Niemczech. Tam z kolei liczba zakażeń na początku bardzo wysoka na zachodzie Niemiec Przemieściła się na wschód, więc w Polsce będzie to odwrotny kierunek, ale prędzej czy później ta fala będzie także na Dolnym Śląsku. Więc musimy się do tego przygotowywać. Apeluję, po pierwsze się szczepmy, po drugie zachowujmy te zasady, o których trochę zaczęliśmy zapominać, dystansu społecznego, maseczek i innych rzeczy, które pomagają, że jednak pandemia się nie rozwija. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Szanowni Państwo, tutaj w szpitalu mamy, z tego co pamiętam, ponad 30 pacjentów covidowych i proszę o zabranie głosu, poinformowanie o tej sytuacji panią Annę Płotnicką-Mieloch, dyrektor Szpitala Specjalistycznego w Legnicy.
Panie ministrze, szanowni państwo, Legnicki Szpital od samego początku był bardzo mocno zaangażowany w walkę z pandemią. Spotkaliśmy się tutaj, drodzy państwo, na tle szpitala tymczasowego, który został wybudowany w lutym tego roku, w momencie narastania trzeciej fali i on tak naprawdę bardzo mocno pomógł nam jako szpitalowi, ale też i dostępność dla pacjentów białych zdecydowanie się zmieniła. Obecnie stan jest taki, mamy 32 pacjentów zakażonych na oddziale zakaźnym, 2 pacjentów pod respiratorem. Są to pacjenci w stanach ciężkich lub średnio ciężkich i lekkich. Osoby, które lekko przechodzą zachorowanie, to są pacjenci zaszczepieni. Tutaj tendencja jest taka, że około 25% pacjentów przyjmowanych do szpitala tymczasowego to są pacjenci zaszczepieni, reszta to są pacjenci niezaszczepieni, którzy przechodzą najciężej zachorowanie. Jeżeli chodzi o pacjentów zaszczepionych, są to tak naprawdę lekkie objawy, muszą być izolowani w warunkach szpitalnych z racji różnych innych schorzeń. I przez ten okres całości trwania pandemii w Legnicy tutaj mamy sytuację na razie stabilną. Szpital jest przygotowany w każdej chwili do uruchomienia kolejnych modułów. Moce przerobowe tego szpitala to jest 96 miejsc, w tym 6 miejsc respiratorowych. Oprócz tego mamy na intensywnej terapii 6 miejsc dla pacjentów covidowych, czyli pacjentów najcięższych. W obecnej sytuacji widzimy tendencje przede wszystkim takie, że pacjenci nieszczepieni najgorzej i najciężej przechodzą COVID. Dlatego, drodzy Państwo, korzystając z tej okazji, przy obecności tak znamienitych gości, chciałabym jeszcze raz zaapelować i za każdym razem to będę robić. Szczepmy się, bo to jest jedyne wyjście, żeby w przyszłości my, czy jako zespół Szpitala Wojewódzkiego, nie musiał zamykać poszczególnych oddziałów, bo będzie brakować miejsc dla pacjentów covidowych. Dlatego to jest mój apel, apel gorący. Szczepmy się, bo drodzy Państwo, to jest jedyne wyjście, żeby zapobiec rozwojowi pandemii, a widzimy, że niestety ilość zachorowań wzrasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. Szanowni Państwo, teraz dosłownie po jednym pytaniu od każdej redakcji. Proszę imię, nazwisko i redakcję.
Maciej Storczyk z Polsatu.
Dzień dobry.
Panie ministrze, czy pan upatruje źródła tak gwałtownego wzrostu powyżej tych prognoz? I czy w związku z czym to jest ten moment, żeby wprowadzać obostrzenia? I jakie obostrzenia? Bo przypomnę, że święta za pasem.
To ja od razu odpowiem, że co do świąt nie ma zagrożenia, bo wiem, że te pytania często się u Państwa przewijają. Na pewno cmentarze będą otwarte. Tutaj nie będzie żadnego zaskakiwania, chociaż rzeczywiście no, ta sytuacja jest o tyle, powiedziałbym, dynamiczna, że ten przyrost, jaki mamy w ciągu ostatnich 2 dni, no jest zdecydowanie poza prognozą, którą przygotowaliśmy. Jeżeli szukałbym przyczyn tego zjawiska, no to mamy z jednej strony pewne analogie do września tego roku, gdzie mniej więcej po 2 tygodniach no, takiego stabilnego wzrostu mieliśmy taką górkę przyrostów, tyle że one wtedy były rzędu 50%, a nie 100%, tak jak wtedy. I można powiedzieć, że mniej więcej też prognozowaliśmy pewne przyspieszenie po 2-3 tygodniach od początku października, bo to jest ten efekt powrotu na uczelnię i tych czynności, które się w zasadzie w październiku zaczynają. Więc no, krytyczne są najbliższe dni. Zobaczymy, jak będzie wyglądał wskaźnik wzrostu z tygodnia na tydzień. Jeżeli będziemy widzieli, że ta ścieżka, zgodnie z którą na koniec października miało być średnio, podkreślam, te 5000, no to wtedy będziemy rzeczywiście podejmowali kolejne decyzje, być może dotyczące obostrzeń, ale chcę też powiedzieć wyraźnie, że każdy miał szansę i ma szansę zaszczepić się. Więc teraz w większym stopniu bierzemy sami na siebie odpowiedzialność, a szczególnie tą odpowiedzialność biorą na siebie osoby, które się nie zaszczepiły, czyli no nie wykupiły tej, można powiedzieć, formy ubezpieczenia na to, żeby zwiększyć swoje szanse w zderzeniu z COVID-em bądź w ogóle w kwestii zakażenia się. Więc na razie zobaczymy, jak pod koniec tego tygodnia będą wyglądały te wskaźniki wzrostu z tygodnia na tydzień.
Dzień dobry, Grażyna Wiatr, Radio Z, ale jednocześnie pan minister mówi o potrzebie podjęcia drastycznych kroków, więc co mamy przez to rozumieć? Bo na przykład drastycznym krokiem jest to, co Łotwa od jutra wprowadza, czyli twardy lockdown.
Szanowni Państwo, tutaj patrząc na to, jak wygląda poziom dyscypliny sanitarnej w Polsce, to powiedziałbym, że Drastycznym krokiem w sensie obniżenia możliwości rozwijania się infekcji i pandemii jako takiej, to byłoby to, żebyśmy wrócili do tych nawyków, które tak bardzo pielęgnowaliśmy rok temu czy wcześniej, kiedy szczególnie zaczynała się pandemia, kiedy wszyscy chodziliśmy w maseczkach, w miarę możliwości jednak ograniczaliśmy to nasze funkcjonowanie tak, żeby przebywać w gronie ludzi, których znamy, którzy są naszymi bliskimi i takie naprawdę podstawowe zasady odpowiedzialności epidemicznej, jak noszenie maseczki, jak zachowywanie dystansu, jak po prostu pilnowanie się, byłyby już w tej chwili drastyczną zmianą. Dlaczego drastyczną? No bo w tej chwili ten poziom dyscypliny jest niestety bardzo niski. Oczywiście wakacje też się przyczyniły do tego i mniejsza liczba zakażeń, że ta dyscyplina została poluzowana, ale my musimy wrócić do stosowania tych nawyków.
Bartłomiej Ślak, TVN24. To ja o szczepienia, panie ministrze, chciałem zapytać. Kiedy decyzja co do podawania trzeciej dawki pozostałym grupom, które jeszcze jej nie mogą przyjmować i kiedy będą mogły te osoby tę dawkę przyjmować? I grypa. Kiedy, ile szczepionek trafi do aptek na grypę, bo na razie też ich nie ma.
Jeżeli chodzi o szczepienia na grypę, to w tym roku zakontraktowaliśmy ponad dwukrotnie więcej, bo blisko 5 milionów preparatów. Ja przypomnę, że w zeszłym roku mieliśmy około 2,5 miliona wykonanych szczepień, więc to jest i tak dwa razy zwiększone zapotrzebowanie na nasz rynek. Część z tego jest dystrybuowana w tak zwanym rynku instytucjonalnym, czyli do właśnie podmiotów leczniczych, które wykonują bezpośrednio szczepienia, a część do aptek. I my staramy się zarządzać, jeżeli mamy jakieś sygnały, że jest ograniczona dostępność, no przerzucając, jeśli tak można powiedzieć, między tymi dwoma rynkami. Ja na razie nie mam sygnałów, żeby braki były na rynku aptecznym zgłaszane, tym bardziej, że systematycznie do końca grudnia te dostawy będą realizowane. Jeżeli chodzi o kwestię trzeciej dawki, to temu między innymi będzie poświęcone dzisiejsze spotkanie Rady Medycznej, ale rzeczywiście dojrzewa ta decyzja i myślę, że w perspektywie najbliższej będą Państwo poinformowani, szczególnie dzisiaj po posiedzeniu Rady Medycznej, ale chcę też zwrócić uwagę, że w tej chwili mamy szczepienia trzeciej dawki, mówię o dawce przypominającej i dodatkowej dla osób z upośledzoną odpornością i w ramach upośledzonej odporności zaszczepiło nam się 160 tysięcy osób z grupy, którą ocenialiśmy na 200-220 tysięcy, więc tutaj jest taki bardzo duży ten wskaźnik odpowiedzi i zainteresowania. Natomiast w grupie powyżej 50 roku życia mamy, zdaje się, powyżej pół miliona szczepień już wykonanych. Ta grupa mniej więcej była przez nas oceniana na 2 miliony, więc tutaj ta responsywność nie jest tak dobra.
Szanowni Państwo, jeżeli nie ma więcej pytań, za chwilę.
Kamil Szczepanik, portal Lewica. Panie ministrze, są drastyczne ograniczenia w dalszej perspektywie, do świąt Bożego Narodzenia. Czy rząd rozpatruje czarny scenariusz ponownego lockdownu? A jak tak, to przy jakim kryterium, jak chodzi o liczbę zakażeń?
Szanowni Państwo, polityka rządu dotycząca obostrzeń ma teraz zupełnie inny charakter niż miało to miejsce w poprzednich falach, bo mamy po pierwsze realne narzędzia walki z zachorowaniami w postaci szczepień i też już mamy pewnego rodzaju naturalną barierę, bo jednak blisko 70% osób w naszych badaniach posiada przeciwciała, czyli jest odpornych na kolejne zachorowania. Z tego to jest około 60% dorosłej populacji, która jest zaszczepiona, a te dodatkowe 10% to są osoby dodatkowe, które przechorowały, a nie mieszczą się w grupie osób wyszczepionych. Będziemy po prostu obserwowali, czy wzrosty zakażeń są zgodne z naszymi prognozami. Tak jak mówiłem, prognozy były takie, że średnio na koniec tego miesiąca 5 tysięcy, oczywiście na kolejne miesiące to już operujemy przedziałami. Przedział na kolejny miesiąc to miał być w granicach 7-15 tysięcy, mówię o końcu listopada, na koniec grudnia, bo apogeum fali miało być na przełomie listopada i grudnia. Prognozowaliśmy, że będzie nieco mniej tych zakażeń, że to będzie raczej przedział 7-12. Więc pod tym względem, jeżeli te prognozy będą się realizowały, to nie ma w tej chwili dyskusji o lockdownie, bo i nasza wydolność organizacyjna, o której mówił pan wojewoda, jest zdecydowanie lepsza. Potrafimy sprawnie organizować pomoc dla pacjentów, tak jak tutaj między innymi w tym szpitalu tymczasowym. Na razie nie ma dyskusji o żadnym lockdownie.
Jeszcze jedno dopytam, jeśli można, panie ministrze, o szpitale, bo w niektórych szpitalach wiemy, że sytuacja jest ciężka. Posłużę się tu przykładem Krakowa. Tam do dzisiaj pracownicy, którzy pracują w szpitalu covidowym tymczasowym, nie dostali dodatków i część też zrezygnowała z pracy. Czy nie obawiają się państwo tej sytuacji i czy jest jakiś pomysł, jak na przykład tę sytuację w Krakowie rozwiązać?
Każda z tych sytuacji jest indywidualnie rozpatrywana. Jest tutaj z nami pan prezes NFZ-u również i w każdym przypadku dokładnie jest analizowane, czy po prostu warunki przyznawania tych dodatków są spełnione. Te warunki są opisane w dokumentach w postaci polecenia ministra zdrowia dla NFZ-u, kto się kwalifikuje do tych dodatków i oczywiście jest to jeszcze bardziej szczegółowo rozpisane przez pana prezesa Filipa Nowaka, prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, więc po prostu każda sytuacja jest indywidualnie wyjaśniana, a dodatki są cały czas utrzymane. Oczywiście skala ich wypłaty była mniejsza w okresie wakacyjnym, kiedy po prostu było też mniej łóżek i mniej personelu zaangażowane, ale niemniej jednak te dodatki zostaną utrzymane. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo. Ja tylko jeszcze co do grypy przypomnę jedno. Na stronie Ministerstwa Zdrowia jest mapa punktów szczepień, 2700 punktów szczepień. Każdy może sobie swój punkt znaleźć. Te punkty zyskują zasoby szczepionek na grypę z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Nie ma problemu z dostępnością do szczepionek na grypę. Prosimy znaleźć swój punkt szczepień, udać się na miejsce. Punkt szczepień jest w bieżącym kontakcie z RARS-em. Dziękujemy Państwu, bardzo dziękuję naszym szanownym gościom i gospodarzom. Do zobaczenia na następnej konferencji prasowej.
To